Zdejmij wreszcie szatę codzienności i otwórz swe serce. Możesz zapomnieć, że piasek leci przez ręce. Życie to piękny dar. Warto żyć pełnią. Nie trać czasu na rzeczy, które cię tylko męczą. Nie bój się zmian. Idź za swym pragnieniem wszak. Nie oglądaj się na innych. Nie odwracaj się na wydeptany szlak. Żyj pełnią życia. Ciesz się nim krok po kroku. Bo życie jest piękne, ale tylko dla tych, którzy potrafią wyjść z codzienności mroku.